Siemaneczko, witam wszystkich. Dzisiaj parę słów, coś na temat wyciągu. Bo dorobiłem coś takiego do wyciągu. Jak widać. Ale zacznijmy od początku, coś więcej na temat tego całego wyciągu. To jest wyciąg yy, mojej własnej roboty oczywiście. Sam go zrobiłem, wyciąg górny, wyciąg dolny. Ale wczoraj dorobiłem tego sztynksa po to, żeby podczas ściągania drążka do klaty, siedząc na ławeczce, żeby mnie nie podnosiło do góry przy większych ciężarach. Nie wiem, dlaczego ja wcześniej tego nie dorobiłem, budując wyciąg, tylko dopiero teraz, po, po paru latach. No ale stało się, w końcu jest. Można już teraz napieprzać plecy z pewnym skupieniem na, na plecy, a nie na to, że, że dupa do góry się odrywa. Ciężar można dowalić taki, jaki trzeba, a nie taki, jaki, żeby, żeby nie podnosiło mnie do góry. Także teraz niby drobny, aczkolwiek bardzo istotny gadżecik jest. Full wyciąg. Dolny, górny. Tak jak ma być. Także jak masz troszkę materiału i spawarkę, to można sobie wiele samemu zrobić w swojej siłowni. I działać. Także o, motto na dzisiaj. Czytaj i działaj. Pozdrawiam, cześć.